Siema, siema, tak, Gotowski, są Młociny, Warszawa. Proszę. Są Młociny, koło metra jedziemy, koło tego. Proszę, jeden jak w chuj daleko. Koniec Warszawy. Proszę. Ludzie, jak chcieli tu będę długo już. No i co, sani, jak kurwa chodzić. No, z tymi butami szyć. To jest jeszcze dwa busy są, metro tu jedzie. Pociągi jakieś są, jakieś tam dalej. No i to niby długo. Tam coś budują. No i jeden. Może krótki film. Są Młociny, proszę. Metro, metro. Taka, czemuś. Są. A ja gazu. Żyje, żyje, ha! I kurwa. Okej, żyje. Zara.